Kupiłem se iPhone'a 17. Nie spodobał mi się, no to go wyjebałem. Kiedyś moi rodzice nie mieli za co kupić chleb, a dziś kupują już drugie AMG. Choć jestem prawicowcem, nie będę po twej prawej. Widząc, jakie błędy robiłeś, a potem nie kłamałeś. Szkoda już mi jest tylko jednej rzeczy, że ziomki, co były kiedyś, już tego nie zobaczą. Smutno mi się patrzy, jak to miasto dorosło. Dużo moich dawnych ziomków prosi tu o wolność. Kiedyś bawiliśmy się razem, a od 3 lat brata widzę w kryminale. Mam nadzieję, że nie skończę jak oni, bo chcę zaznać jeszcze trochę wolności. Patrzę w niebo, choć na ziemi mam ciężar. Mnie ulica wychował, więc przede mną klękaj. Chciałem więcej, a straciłem tak wiele. Tylko wolność trzymam w sercu jak nadzieję. Nie chcę już wracać na stare podwórko, bo każdy kąt tam pachnie mi pustką i wódką. Widziałem, jak bracia ginęli przez błędy. Teraz się modlę, bym nie skończył w tej klatce. Miasto się zmienia, a ja w nim dorastam. Czasem się śmieję, a czasem mnie zgniata. W kieszeni marzenia, na plecach ciężary, ale idę przed siebie, choć nie wiem, gdzie dalej. Patrzę w niebo, choć na ziemi mam ciężar. Mnie ulica wychował, więc przede mną klękaj. Chciałem więcej, a straciłem tak wiele. Tylko wolność trzymam w sercu jak nadzieję. Jak zakładaliśmy label, to tak dla jaj. Rozrosło się to do ogromnych zmian. Patrzę w niebo, choć na ziemi mam ciężar. Mnie ulica wychował, więc przede mną klękaj. Chciałem więcej, a straciłem tak wiele. Tylko wolność trzymam w sercu jak nadzieję.